Witajcie widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać filmik ze Stumblegaysa. Zaczynamy gierkę teraz, jakąś. Jakąś gierkę zaczynamy po prostu. I lecimy. To jest chyba moja ulubiona mapa. Czasami w nią przegrywam, czasami wygrywam. Uuu. Ja chyba przegram. Ja. Widzieliście to? Mi się trochę zacina. No, przegrałem właśnie. No, niestety. No, niestety przegrałem, no ale no. Czasami wygrywam, czasami przegrywam. Dobra, zaczniemy kolejną rundkę. Teraz z samych block dashów. O, reklama mi się włączyła.
Angela wakes up and jumps out of bed.
Co to było? Dobra. Gramy kolejną rundkę. Może teraz mi się uda. Nie wiadomo. Zaczyna się rundka. Zaczyna moja się rundka. Trzymajcie kciuki, że wygram. No. O. Ale ślizgo. Nie, przewróci mnie ktoś. Ja. O, hopa. Ale dużo osób odpadło. Wygrałem. Ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze są dwie rundy.
Block Dash. No dzisiaj tak dużo takich prosów nie ma. No ale niektórzy to rzucają jakimiś kostkami i w ogóle i mnie przewracają. Kostka. Widzieliście to? Już chciał mnie ktoś rzucić. <laughs> O, prawie się wypadłem, prawie wypadłem. Ale jest dobrze. Hopa. Ja! Ale się zacięłem. Ale się zacięłem. Eee, eee. Ja, ja. Ja prawie przegrałem, prawie prze... O, wygraliśmy. Będę musiał kończyć. Do zobaczenia. Pa.